Percebeu, captou de facto
Pius XII zrozumiał, pojął aktualność tego orędzia.
a atualidade daquela mensagem e certamente que acreditou
Mury.
I na pewno uwierzył w nie.
nela, certamente que acreditou nela.
Morderca.
Na pewno w nie uwierzył.
Porque quando veio aqui, ele não veio aqui Nossa Senhora 1942,
Dlatego w 25. rocznicę objawień w 1942 roku dokonał pierwszego poświęcenia Rosji.
contrições, ele já fez a primeira consagração.
Mówił wtedy o tych narodach, gdzie ikona Matki Bożej jest schowana, oczekując na lepsze czasy.
E aí falava dos povos onde a Nossa Senhora, está escondida, talvez reservada para melhores tempos.
Em 1944,
W 1942 roku papież Pius XII dokonał po raz pierwszy aktu poświęcenia.
o Papa Filipe fez uma primeira consagração, mas não, como disse também a tia me disse, não foi bem como Nossa Senhora tinha pedido, tinha comunicado.
Ale niezupełnie tak, i to powiedziała mi ciocia, jak życzyła sobie Matka Boża.
Porque
Papież ułożył tekst poświęcenia,
Faryzeusz rasowy.
ele,
ale nigdy wyraźnie nie wymienił Rosji.
Faryzeusz rasowy.
mas nunca nomeou explicitamente a Rússia.
Żebrak ustał.
Ao passo que Nossa Senhora parece que tinha pedido mesmo a consagração da
A podobno nasza pani prosiła właśnie o konsekrację Rosji.
Katolicki.
Rússia.
Wyraźnie chodziło o Rosję.
Da Rússia, explicitamente.
Akt ten został więc uznany przez Łucję za niepełny i wymagający powtórzenia. Takiego aktu nie dokonają też kolejni papieże, Jan XXIII i Paweł VI. Powodem jest nastanie w dyplomacji watykańskiej czasu kolejnych prób nawiązania lepszych kontaktów z krajami komunistycznymi.
Un periodo in cui la Chiesa praticava lo il tentativo a livello diplomatico di mitigare i rapporti per i cristiani sul posto, facendo un lavoro a livello alto con i responsabili.
W tych latach, kiedy Kościół podjął tak zwaną Ostpolitik, starając się, by na poziomie dyplomatycznym zminimalizować negatywne konsekwencje wobec chrześcijan w obozie komunistycznym,